Hej, z tej strony Ewelina. Mam nadzieję, że za mną tęskniliście. <laughs> Dzisiaj joga po polsku. Dziękuję Wam za to, że tu jesteście i chciałabym dziś przedstawić Wam jogę, która polega na szukaniu dodatkowego ruchu w pozycjach, w których może czasami tego ruchu trochę brakuje. Chciałabym zwrócić uwagę na połączenie, silne połączenie ciała z oddechem i z umysłem. Także dzisiaj będziemy się na tym skupiać. Zacznijmy sobie w pozycji z nogami skrzyżowanymi, proste plecy i zrobimy oddech Brahma Mudra, czyli trochę rozluźnimy mięśnie karku i również skupimy się na tym oddechu, tak aby oddech rozpoczynał i kończył każdy ruch. Ok? Wdech i wydech przez nos. Wdech po środku. Wydech, spójrz w lewo. Wdech po środku. Wydech, spójrz w prawo. Wdech po środku. Wydech, spójrz w górę. Wydech do środka. Wydech w dół. Wdech do środka. Wydech w lewo. Wdech do środka. Wydech w prawo. Wdech do środka. Wydech w górę. Wdech do środka. Wydech w dół. Wdech do środka i wydech. Zacznijmy ruchy głowy miękko, duże okręgi w prawą stronę i w lewo odkręcamy. Wdech po środku. Wydech lewe ucho do lewego ramienia. Wdech po środku. Wydech prawe ucho do prawego ramienia. Wdech środek. Wydech lewa. Wdech środek. Wydech prawa. Wdech środek. Wydech. Wdech ramiona do góry. Wydech ramiona do tyłu, w dół. Wdech ramiona do góry. Wydech do tyłu i w dół. Super. Przejdźmy do pozycji dziecka. Kolana lekko rozchylone. Dłonie do przodu maty. I znajdź swój ruch w tej pozycji. Z lewej do prawej. Pamiętaj o oddechu.
Hmm. Zatrzymaj się. Połóż dłonie na macie przed sobą mocno i na wdech przechodź nisko, aż wejdziesz do góry, pępek w dół, twoja głowa do góry, biodra do góry. Z wydechem zaokrąglij kręgosłup i przejdź do pozycji dziecka. I znowu miękko wdech do góry, krowa. Wydech do tyłu poprzez kota w dół do pozycji dziecka. Wdech góra, wydech dół. Wdech góra, wydech dół. Może coś klikać, tak jak mi kolano. <laughs> Wdech góra i wydech dół. Super. Dłonie na szerokości ramion, wdech tułów do przodu i wydech. Postaw swoje palce u stóp i przejdź do psa z głową w dole. Zacznij zginać raz prawą nogę, raz lewą. Hmm. Połącz swoje stopy i na wdech zegnij kolana, na wydech wyprostuj. Wdech zegnij, wydech wyprostuj. Wdech zegnij, wydech wyprostuj. Otwórz szerzej swoje stopy. Na wdech roluj kręgosłup do przodu, pozycja deski. Z wydechem połóż swoje stopy na wierzchu stóp, pozycja psa z głową w górze. Wdech. Wydech, roluj poprzez palce u stóp do tyłu i w dół, pozycja psa z głową w dole. Wdech, znowu rolujemy. Wydech w dół, pies z głową w górze. Wdech. Wydech do tyłu, pies z głową w dole. Wdech do przodu. Wydech w dół. Wdech. I wydech, roluj do tyłu. Wdech, zegnij kolana. Spójrz do przodu i zacznij krzyżować nogi. Raz jedna, raz druga, aż dojdziesz do początku maty. Nogi, stopy naprawdę razem złączone. Zahacz swoje dłonie o swoje łokcie i pobujaj się leciutko w prawo i w lewo. Rozluźnij kark.
Hmm. Zatrzymaj się po środku, rozluźnij dłonie i z kolejnym wdechem roluj kręgosłup do góry. Z wydechem ramiona do tyłu i w dół. Przyjemne. <laughs> Przyjemne z pożytecznym. Wdech, dłonie do góry. Wydech, dłonie złączone w dół, zegnij kolana. Wdech, proste plecy. Wydech w dół. Wdech do góry. Wydech, dłonie złączone po środku klatki. I jeszcze raz wdech góra. Wydech, dłonie złączone w dół. Wdech, proste plecy. Wydech, dłonie w dół. Wdech, dłonie do góry. I wydech, dłonie złączone po środku klatki. I teraz, kochani, pozycja krzesła i następnie otwieramy do boków. Wdech, dłonie do góry. Z wydechem pozycja krzesła. Wdech, wydech, otwórz w lewo. Wdech, góra. Wydech, otwórz w prawo. Wdech, góra. Wydech, dłonie w dół. Wdech, proste plecy. Wydech, dłonie w dół. Wdech, dłonie do góry. Wydech, dłonie złączone po środku klatki. Wdech, dłonie do góry. Wydech, pozycja krzesła. Wdech, wydech w lewo. Wdech, góra. Wydech w prawo. Wdech, góra. Wydech w dół. Wdech, proste plecy. Wydech w dół. Stań lewą nogą do tyłu. Wdech, obie dłonie do góry. Wydech, dłonie w dół, tułów do przodu. Wdech, góra. Wydech do przodu. Wdech, góra. Wydech, dłonie do maty. Stań do psa z głową w dole. Wdech, deska. Wydech dowolnie w dół. Wdech, pies z głową w górze. Wydech, pies z głową w dole. Wdech, lewa noga do góry. Wydech, lewa noga do przodu. Wdech, dłonie do góry. Wydech, tułów do przodu, dłonie z tyłu. Wdech, góra. Wydech do przodu. Wdech, góra. Wydech, dłonie do maty, stań do przodu maty.
Wdech, proste plecy. Wydech, dłonie do maty i stań do głębokiego przysiadu. W dół, w dół, w dół. Jeżeli Twoje pięty się podnoszą, podsuń matę albo cienkie bloczki jogowe pod pięty i eksploruj tutaj ruch. Raz w lewo, raz w prawo. Pięknie. Hmm. Prawa dłoń po środku przed Tobą, lewa dłoń do góry, wdech. Wydech, zamień dłonie. Wdech, prawa do góry. Wydech, zamień. Wdech, lewa do góry. Wydech, zamień. Wdech, prawa do góry. Wydech, odłóż. Dłonie prosto przed siebie, wdech. Wydech, połóż pośladki. Super. Otwórz nogi szeroko, na szerokość maty. Dłonie za tobą. Przekierowuj swoje kolana raz w prawo, raz w lewo. Cały czas oddychaj. Hmm. Super. Zatrzymaj się. Palce wskazują do tyłu maty. Wdech, podnieś biodra i do tyłu. Wydech w dół. Wdech do góry, lewa dłoń do góry i do tyłu. Wydech w dół. Zmiana. Wdech do góry i wydech w dół. Ostatni. Wdech do góry i wydech w dół. Super. <laughs> Teraz przyciągnij biodra do przodu maty, połóż się na plecach, twoje kolana blisko klatki. Otwórz dłonie szeroko. Wdech. Z wydechem kolana w lewą stronę. Wdech do środka. Wydech kolana na prawo. Wdech do środka. Wydech kolana w lewo. Wdech do środka. Wydech kolana w prawo. Wdech do środka. Wydech, połóż kolana w lewo i zostań tu. Oddychaj. Wdech do środka. Wydech kolana na prawo i zostań.
Wdech do środka. Przydaj sobie uścisk, przyciągnij swój nos do kolan, wydech, wdech. I z wydechem odłóż nogi do przodu, dłonie po obu stronach ciała lub na podbrzuszu. Oddychaj miarowo. I wyobraź sobie, jak świetlista energia, która relaksuje całe Twoje ciało, przechodzi poprzez Twoje stopy, Twoje łydki, kolana, uda, biodra, brzuch, klatkę piersiową, Twoje ramiona w dół poprzez opuszki palców u dłoni, w górę poprzez szyję, szczękę, policzki, oczy, czoło, skórę głowy, aż po czubek głowy. Wdech i wydech. Zostań tu jeszcze chwilę. Oddychaj i zauważ, jak Twoje ciało się czuje, kiedy poruszałeś lub poruszałaś nim. Kiedy to ciało dostało tyle powietrza, tyle uwagi. Hmm. Spokojny, miarowy oddech. Kiedy już poczujesz gotowość, zacznij poruszać palcami u stóp oraz dłoni. Zacznij budzić swoje ciało. I powoli, we własnym tempie, z uważnością przekieruj swoje ciało do pozycji siedzącej. Kiedy już tu dotrzesz, na wdech dłonie do góry, wydech dłonie złączone po środku klatki, lekki skłon głowy. Boska cząstka we mnie rozpoznaje boską cząstkę w tobie i ją pozdrawia. Hariom. Dziękuję za te zajęcia i mam nadzieję do zobaczenia już wkrótce. Pa.